Siemanko ludziska, z tej strony daww1234, przed wami kolejny odcinek z serii Pokémon Flora Sky. Tak więc lecimy sobie dalej. Ostatni odcinek był bez mojego voice'u, bez mojego komentarza, ponieważ no mój głos nie domagał, tak jak słyszeliście sobie, no ale dobra. Aha, w sumie tak, w sumie tutaj mieliśmy chyba zacząć, tylko muszę zobaczyć, jak tam moje... Nie chcę selecta, nie ten przycisk. Muszę zobaczyć, jak tam moje Pokemony wyglądają. Dobra, wszystkie na full życiu. To nie ma sprawy, możemy iść. Nie. Ja chyba tu game robiłem. Tak, pamiętam te schody. Okej, gra mi się zacięła. O, dobra już. O, fuck. Tak! Tak jak myślałem. No, wypierdalać! Uciekać mi stąd. Jezu, jakie te schody są niedorobione. Dobra. Dobra, tym się biega. Tu nie można. Hello, I take your travel. How this? Do say taking a family? <laughs> O, tak. <coughs> Ale fagas. Jakiś maniak Pikachu widzę. Pokefan. Masz Rock Smasha w łeb. O! Nope, nie zmieniamy. Jakoś nie do... O, nie zrobiło mi to jakiejś dużej krzywdy, chociaż no super effective, więc... Mogło boleć. O kurwa. Trochę mnie obije, a to niedobrze. O 10 leveli prawie mniejszy Pokémon, a jak bije.
Dobra, i co mi powiesz? No, znalazłeś bardzo silnego trenera, tak? Oh my goodness, aren't you young? No, jestem. You must be quite the trainer to beat my husband too. No co ja? <laughs> Z całą rodziną będę walczył. A ta co? Jakiś Pokefan Victoria. Emonga. Nie wiem, co to jest za Pokemon, jakiś przekolorowany. No dobra, Rox elektryczny. A, ale żeby paraliża nie dostał. Dobrze. O nie, o nie, o nie. Defense mu spadł. Ale nie, Razor w takim razie. O nie, charge'uje. Ładuje się. Tylko chyba teraz nie wybuchnie, co? Tak, chyba przy następnej kolejce. Albo przy jeszcze kolejnej. Więc dlatego trzeba go szybko unicestwić, bo ten atak charge jest taki, że on trwa kilka tur, ale się ładuje. Co to? Aha, użyła jagódki. Dobra. Kurwa, nie mam czym go uderzyć. No dobra, tym grasem. O nie, ale mnie jebnie, jak się naładuje. No dobra. No nie! Ale bije. Ten charge w ogóle działa poprawnie? Bo kiedy ona to skumuluje? No, przy tym ataku nie było tego czuć. Dobra, level 26. I Iskierka 14, brawo. No i co, teraz przyjdzie synek, czy kto? Czy ktoś inny z rodziny? No ja pierdolę. No i teraz kto to jest? Facet czy dziewczyna, bo nie wiedziałem. Dziewczyna, tak? Dobra. Las Vigi. Trzy Pokemony ma Marila. No tym Marilem to nie poszalejesz na mojego Growlithiego. No, otóż to. <clears throat> No, tymi dźwiękami nie przejmujcie się, to jest tablet.
Co to jest za Pokemon? Hato. Okej, dziwny. O nie. Przegrałem teraz tym Pokemonem. Groudle mi się złoży. O, Potiona jeszcze użyła. Gust, czy mnie zabije? No, zabił mnie, tak jak przypuszczałem. No nic. Mamy jeszcze resztę Pokemonów, prawda? Iskierko, idź. Spark. O kurwa. A, dobra, super effective. Iskierka 15, miło, miło. Skorupi. To jest ten taki, no właśnie. On chyba nie będzie za bardzo efektywny na niego. No dobra, coś tam bije. Chyba mnie pierwszy zgładzi. I umieraj. Dobra, padł. Uff. Kolejny level? Kurczę, ale Iskierko, dzisiaj to jest, zostaniesz najedzona. O, yeah! Fajna przemiana jego jest. Ja grałem na 3DS-ie w Pokémon Emerald, nie, nie Emerald, w Pokémon Platinum, to właśnie. W Luxio. Jeszcze babcia wyszła. Babcia gada, że jak mogłem pokonać jej wnuczkę. Teraz zostanę po ryju, mam się przygotować na przegraną. Ona ma Harderia. A ja mam Luxio. Dzień dobry. Czyj piesek jest ładniejszy? Headbutt. O, chyba, no właśnie, Iskierko. Sorry, wybacz mi. Azorze, leć!
O nie, nie to. Backpack. O kurwa mać. Dobra, nie mamy nic takiego, no to kurwa nieźle. Dobrze by było go podpalić chociaż. Aha. Zostałeś nam ty. To jest chyba Hunter już, tak, Hunter. It doesn't affect for... Co, będzie mnie z Lera cały czas bił? Skill swap. Skill swap. I co ja mam za atak? Nie mówcie, że Ler. O co chodzi? Co to za atak? No użyłbym kursa, ale zginę. No i doesn't effective. Dobra, to już wiem. Dobra, chuj. Tak, zabiję go. Zginiesz! Tak będę cię bił tym spajtem. <laughs> Dobra, przyspieszę tą walkę, bo no bez sensu tak będziecie patrzeć na to. No i wygrałem w taki oto sposób. Myślałem, że kurs mi całe życie zabierze, ale jednak nie. No to fajnie. No dzięki, ale mam nadzieję, że już nie będziecie... Nie, wypierdalać, nie chcę z wami już się bić. Ale wejdę do was. Dobry, teraz mi leczcie Pokemony za te wszystkie walki. Oho.
A wy co? Wy nic mi nie dacie? O, dali mi Macho Brace. No. Hold item, but a, speed, dobra. To mnie nie interesuje. Stanowczo nie. Muszę iść sobie uleczyć Pokemony i prawdopodobnie trener wrócił do gymu. Lider wrócił do swojej świątyni, czy też uczelni. Więc pójdźmy tam. Najpierw do Poke. Tutaj przyspieszymy tą imprezę. Dziękuję. Dobra. I znowu to przelećmy na speedzie, bo ja nie mam zamiaru tutaj się kołatać z tymi. Ojejku, to jebane. Wróciło? Okej, no coś tu jest. Nie, dobra, nie wróciło, ale kłamstwo ohydne. Ja nawet nie pamiętam, czy ja się z nim biłem. Ja pierdolę, tyle chodzenia po jednym gymie. Idiotyczna sprawa. Oszukaliście mnie i co teraz? Kurwa, mam was pozabijać wszystkich w tym domu? Do góry, do góry, do góry. Do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. You don't know who I am, so we'll battle. Beautifully. <clears throat> Beautifully. To masz, kurwa, kamieniem w głowę. Ojejku. A to? Dobra, przyspieszę tą walkę. O. No nie, znowu to przyspieszę. Zobaczcie, jak to powoli idzie. Dobra. Dziękuję. Nara. To jest wejście, ale czy to pytanie, bo czy my wchodziliśmy góry, czy z dołu? Nie pamiętam. Bebook Forest, chyba to byliśmy. Już naprawdę nie pamiętam. Wiem, że nie powinno się przyspieszać. You can't... Aha, you can't use flash. Dobra, czyli to jednak w dół będzie, dobra.
No to fajnie, młody. You have... No... O... Aha, okej. Nie mówicie, że to flash. <laughs> Okej, dzięki. Ale chyba mam tą odznakę. Backpack. Tak, akurat mam takiego Pokemona, który może się tego nauczyć, więc jest świetnie. No i ciekawe, czy mogę tego użyć. Będę to przyspieszał, bo wiecie, że już tu byłem, więc no nie ma sensu tu być. Aha, no nie mogę, czyli wiedziałem. Czyli jednak cały czas... Cały czas jednak ten gym mi został do zrobienia. Tylko Może pójdźmy do tych dziadków, może oni coś mi jeszcze powiedzą. No bo tu się nie da wejść. No nie ma go w gymie, pany. Cloning Megam could be. Antidot. Antidot mi za wiele nie pomoże. Co? No nie. Dziękuję, do widzenia. Nie chcę takich Pokemonów. No, co to jest? Wypierdalać mi. Dziękuję, do domu. O co tu chodzi tutaj teraz? I'm very happy to give you time, take it. TM5. TM5. Headbutt. Headbutt służy do tego, żeby walić, uderzać chyba drzewa, bardziej takie choinki i wtedy Pokemony spadają. No tu się nie da wejść, to jest jakiś piasek śmieszny. Wtedy czasami mogą spaść Pokemony, czasami różne jagódki, zależy. Ale można uderzać tylko określone drzewa, nie można wszystkich.
No wiem, że są lepsze. Tylko... O, tu jest jeszcze wyjście. Dobra, spoko. Road A. O, ty babo! Zarejestrowałem ją w Odisz. Tu byłem, przecież tu były te rowery. Tu był sklep rowerowy tak w ogóle. Dobra, i teraz tak. I teraz naszym zadaniem będzie pierwszym zrobienie czegoś takiego. Nie, to są tu. Właśnie. Minezumi. Teraz już nawet nie będzie trzeba przyspieszać. Jak się szybko potyla. No chyba nic, chyba sobie na razie... Did you know this? No wiedziałem to, ale co mi to pomoże? No chyba nic, chyba będę musiał na razie zakończyć sobie odcinek. I poszukać na własną rękę tego trenera. No nic, tak więc mam nadzieję, że wam się podobał ten odcinek. Trochę pobiegaliśmy, zrobiliśmy flasha przede wszystkim, ale nie możemy go używać, tak więc no nie za wiele nam to pomogło. <clears throat> Tak więc mam nadzieję, że w następnym odcinku będzie już lepiej i lepiej. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, trzymajcie się ciepło. Cześć!